Czemu taka patologia się dzieje w mojej okolicy? Dźwig! Ja pierniczę.
Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
<laughs>
Stanowski!
Tego nie widziałem nigdy w życiu. Przyznam wam szczerze, że trochę się za tym stęskniłem. Że właśnie robię sobie herbatę, siadam przed komputer i będę, prawda, dziwne rzeczy na tym komputerze robić. Kiedyś grałem w gry, a dzisiaj patrzę na globus. Piękny globus. I to o ten globus dzisiaj się będzie rozchodziło z tego powodu, że to na tej właśnie planecie dzieją się totalnie powalone rzeczy. W szczególności w jednym takim konkretnym miejscu. Jak widać, to jest tutaj. To Polska.
Polska górą!
A przed nami mapa memów. Gdzieniegdzie są jakieś memy w innych miejscach świata, ale w tej Polsce to mam jakąś fabrykę memów chyba. Jeżeli chcecie kolejny taki odcinek, to koniecznie łapka w górę, a my przejdźmy do patrzenia, co gdzie się wydarzyło, gdzie jaki syf. <laughs> Przede wszystkim chciałbym zacząć od tego, żeby zobaczyć, co się stało w moich okolicach. I tu jest Cieszyn. O, patrzcie, w tym miejscu. No jak widać, w Cieszynie nie dzieje się totalnie nic, ale niedaleko już się coś dzieje. I czekaj, co to jest za miejsce? Bielsko-Biała, okej, Bielsko znam, Bielsko znam, tak? Dobra, sprawdźmy. Co się działo w Bielsku? Oh no, oh no. Ale zaczęliśmy z wysokiego C. Rafatus Kung Fu Panda is gone. Oh no, proszę nie.
Człowieku, byś jesteś biznesmenem? To jest kolejnym biznesmenem. Jak Kung Fu Panda, to ci mogę... O, pa.
Nie wiedziałem, że to się działo w Bielsku, przysięgam. Klasyczek internetu zdecydowanie, aczkolwiek Rafatus się ogarnął i dzisiaj już nie jest z nim aż tak źle. K S W, Pyrek versus Nunek, walka o papierosy. Czemu taka patologia się dzieje w mojej okolicy? No to panowie odpoczywają elegancko.
Zejdź ze mnie. Kurwa, bo wódkę wyleję.
<laughs>
Oddawaj papieros.
Ogólnie trzymajcie się z daleka od używek, zachęcam do tego wszystkich dosłownie. To jest idealny dowód na to, jak się kończy życie w momencie, w którym bierzesz się za takie rzeczy jak alkohol i papierosy i cokolwiek innego. Nie bierzcie się za to, trzymajcie się od tego z daleka, serio. Co się stało w Bielsku? Nie kojarzę tego miejsca w ogóle. Gdzie to jest?
Kurde, ty co to? Ja pierdzie.
<laughs> Ej, dobra, to jest crazy, to jest crazy. Czajcie, to jedziecie sobie w środku miasta i nagle jeleń. Matka wie... O nie. Czemu najgorsze rzeczy? Dlaczego największa patologia dzieje się w Bielsku?
Na co tu czekasz? Halo! Co mi pod posesją stoi? Śpisz mi na aucie, ziomuś. Zdejmij mi go z auta. Matka wie, że ćpiesz?
Nie wiem, na ile to było popularne w internecie, ale mi się kojarzy, że kiedyś się mówiło nawet y, matka ćpie, że wiesz? Dobra, nie oglądajmy tej patologii, lećmy dalej. Zobaczmy jakieś inne miasto. Mistrz holowania ucieka w Pszczynie. Czy tu wyjdzie... Nie. O kurczę.
No. Auto mu samo jedzie, no kurwa mać. Ja pierdolę. Holuję go. Ten nie widzi. No co tam się kurwa dzieje?
Jak to się stało, że mu holuje auto? Chyba że on mu od początku go holował, ale dlaczego ten wysiadł?
Jeb!
Ja pierniczę. Dobra, nie, po prostu ziomek ziomka holował i po prostu ten wysiadł i ten <laughs> se odje. Dobra, zobaczmy coś w jakimś losowym miejscu. Polećmy gdzieś po prostu, zobaczmy jakieś inne miejsce. Co my tutaj mamy? Luboń. Łyżwy? Nie, co to jest? Zabawa na ulicach Poznania. Co ty gadasz? Ej, dobra, nie róbcie tak, to jest niebezpieczne i w ogóle nielegalne. Maluch L? Z tego co pamiętam, to do szkoły wnieśli samochód. Ja nie wiem, to jest niesamowite. Chłopy w szkole zobaczyli malucha czerwonego i wnieśmy go do szkoły, na piętro, po prostu po schodach. Jak pomyśleli, tak zrobili. Dobra, zobaczmy jakieś inne miasto, zobaczmy, co się dzieje. O, na, naj, na najdalej oddalony punkt w Polsce, na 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 Władysławowo.
Orzeszki, kawa, popcorn, naczosy, na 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 na. Mężu, mężu, nie bądź głupi, niech ci żona kawusie kupi, na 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 na. Moja kawa ci pomoże, po niej wszystko stanąć może, na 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 na.
Kurde, niezły ziomek. Dobra, zobaczmy też, co się dzieje za granicą. Hamburg. Co to jest? Ej, dźwig.
Dźwig.
<laughs> Dźwig. <laughs> Dźwig. Dźwig. <laughs> To Makłowicz to jest kurde kopalnia memów, przysięgam. Dobra, tu mamy coś, co to jest Wenecja. <laughs> To jest tak dobre.
Kurwa, bo cię jebnę!
<laughs> Tata roku, nie? Nie można nawet kichnąć, jak mu zdjęcie robisz. Polski akcent Wenecji, zarobiście. Okej, tu mamy jakiegoś hantla. Co to jest? Malta. Uwaga. O! To by nic nie dało. To by nic nie dało i tak.
Nie dałem rady, nie. Za mocny.
Ale, ale dużo nie brakowało też.
Nie, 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 nie. Co? Mocniejszy. Y, nie, to jest mała różnica, to, to by nic nie dało, bo on był drugi w kulach. Nawet jakbym był pierwszy, nie dałoby nic.
To by nic nie dało i tak, on był drugi w kulach, nie? Las Palmas, kurde, Gran Canaria.
Mięsny jeż to moje ulubione danie. Zawsze kiedy przyrządzamy go z Beatką, śpiewamy mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
Ej, to jest tak przykry filmik, bo ten, ten gościu już nie żyje jak co, nie? No niestety, no niestety. Po prostu, nie, nie, jak chcecie, to se poszukajcie. Ale z tego jest tak dobra przeróbka. Mięsny jeż piosenka.
Mięsny jeż to moje ulubione danie. Zawsze kiedy przyrządzamy go z Beatką, śpiewamy: mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
To jest tak dobry memik, nie? Ale jest tak mi smutno, że ten gość już nie żyje. No niestety. No ale takie życie. Przynajmniej został po nim bardzo fajny mem na Gran Canarii.
Stanowski!
<laughs> Kran po juwenaliach. To będzie chyba bourbon lecieć ze środka.
Ja go nie ogarniam, dobra, nagrywam. Odchyć bardziej.
Ten kran w drugą stronę działa. <laughs> Co jest? Dwa matoły i linka holownicza. Znowu lina holownicza? Tu się coś odwali potężnego. Tu, tu jest lina, tu jest lina. <laughs> Ja, ja pierniczę. Tego nie widziałem nigdy w życiu.
Pan Jezus już się zbliża.
Ale poleciał. Z telemarkiem wylądował, z telemarkiem. Z buta wjeżdżam i ja nie mogę. Z buta, z buta, z buta, z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam. <laughs> Netia rozmowa z klientem. Przekaz. I ja pierniczę, to jest...
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, pan jest właścicielem telefonu?
E, ja nie mam telefonu.
Tu nie ma telefonu. <laughs>
Ale czy pan jest właścicielem tego telefonu stacjonarnego, mam pytanie.
Ale proszę pana, ja nie mam telefonu stacjonarnego.
Aha, a to gdzie ja się dodzwoniłem, jeśli można wiedzieć?
Proszę pana, pan się dodzwonił no, na numer czternaście sześć dwa dwa trzy dziewięć siedemdziesiąt.
A to ja <laughs> dzwonię na telefon, tak?
Pro, a o nie, nie na telefon pan dzwoni.
A na co?
To jest, proszę pana, przekaz.
Przekaz, tak?
Przekaz, tak.
Przekaz myśli.
Aha, a na jakiej zasadzie jest taki przekaz, jeśli można wiedzieć?
Myśli.
Myśli.
<laughs> Pa, pan myśli, że, że pan dzwoni, a ja myślę, że odbieram. <laughs> To, to jest, to jest tak dobry mem.
Pan sobie myśli, że pan dzwoni, a ja myślę, że odbieram.
Aha. Aha, i to jest tak telepatycznie, tak?
To jeszcze co innego, ale, ale w tym kierunku.
Ojej.
Aha, rozumiem. A może pan płaci jakiś abonament za te, za te myśli?
No panie, żebym jeszcze za myśli abonament płacił.
Nie, <laughs> to jest wszystko darmowe, tak? Rozumiem.
Darmowe zupełnie.
Aha.
To jest... O kurde.
A proszę mi powiedzieć, a ma pan może internet w takiej, w takiej usłudze?
Mam.
Aha, i też, też to działa na tej zasadzie, tak?
Tak.
Aha.
Tylko lepiej w nocy.
Lepiej w nocy.
Bo wtedy ludzie śpią i mniej ludzi myśli.
Mniej ludzi myśli.
I nie ma zakłóceń.
Czyli nie jest pan zainter- nie jest pan zadowolony z tej, z tej, ze swojego internetu? Rozumiem.
Bardzo jestem.
Jest pan, aha.
Bo nie płacę.
Aha, <laughs> rozumiem. A może byłby pan zainteresowany kupnem laptopa?
Widzi pan, i tu się pojawia magiczne słowo kupno.
Tak?
Jakby pan mi chciał dać laptopa, to ja bym go chętnie wziął.
Aha, rozumiem. A chętnie panu dam na raty.
A, na raty, no ale to trzeba będzie płacić.
No tak.
No to jak to tak? Nie. Chyba ja pomyślę, że zapłaciłem.
<laughs> A proszę mi powiedzieć, <laughs> nie, nie wiem, o czym mam jeszcze z panem porozmawiać. <laughs>
To jest, to jest najlepsza rozmowa na świecie.
Em, no nic, chyba będziemy kończyć rozmowę.
To ja dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Niech pan myśli o mnie.
Dobrze.
Niech pan myśli o mnie. Nie no, powiem wam szczerze, jeżeli ktoś by mi powiedział, idź pracuj w takim call center, jeżeli ktoś by mi obiecał, że za, moje, za mojego życia podczas tej pracy trafi mi się chociaż jedna taka rozmowa, to rzucam wszystko i idę tam pracować. Przysięgam, dla tej rozmowy chciałbym pracować w takim miejscu. To coś pięknego. Gdzie to było? W Tarnowie, ta? Jeju, Tarnów, zazdroszczę wam. Takiego dobrego mema mieć. Drzwi wyrywa z korzeniami. Co to jest? Wow, jakieś drogie auto.
No przecież. Drzwi wyrywa z korzeniami.
Nie, ten...
Och kurna, pierdzielony.
Ja piernicie, takie drogie autko.
Drzwi wyrywa z korzeniami. Och kurna, pierdzielony.
Tym akcentem myślę, że możemy skończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jak chcecie kolejny odcinek, gdzie będziemy przeglądać mapę memów z Polski, no to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał i dajcie znać, z którego jesteście miasta i w którym mieście powinniśmy sprawdzić, powinienem sprawdzić właśnie memy. I może w następnym odcinku właśnie będziemy sprawdzać wasze miasta.